Hej, byłam właśnie u fotografa, żeby zrobić sobie zdjęcie do prawa jazdy, bo zaczęłam kurs i teraz zmieniły się w ogóle przepisy i trzeba, zanim się zda teoretyczny egzamin państwowy, trzeba mieć zdany, wiadomo, wewnętrzny, ale trzeba mieć też zrobione badania z medycyny pracy, więc w moim przypadku jeszcze okulista, zmiana szkieł, okularów, jakieś badanie krwi i co tam jeszcze było? No i właśnie jakby też to ta medycyna pracy taka normalna i PKK, czyli taki wniosek kandydata na kierowcę i to się składa w urzędzie i do tego trzeba mieć zdjęcie już takie, które będzie w dokumentach prawa jazdy i dopiero mając to wszystko, co powiedziałam, można się zapisać na egzamin wewnętrzny teoretyczny i jak się go zda, można rozpocząć jazdy. Dobra, takie te zdjęcia wyszły. Czy mi się podobają? Nie. Ale nie przywiązuję wagi do takich rzeczy. No wiadomo, że na takim zdjęciu jak jest coś takiego, to ciężko, żeby tak dobrze wyjść.
124, proszę chwilę zaczekać.
Idę do biblioteki głównej, a właściwie do czytelni, żeby dokończyć kwerendę magazynu Ty i ja. No to się wybrałam. <laughs> No oczywiście nie sprawdziłam sobie wcześniej, że już piątek to już są niby święta i do 15, więc w sumie tylko zdążyłam sprawdzić jedną rzecz, którą musiałam sprawdzić, bo sobie ostatnim razem nie zapisałam, co to było. I no więc to zrobiłam, więc teoretycznie coś tam Mogę powiedzieć, że jestem zadowolona. <laughs> Robię tartę z kozim serem, to jest quiche w sumie z kozim serem, z kwestii smaku przepis, ale on jest bardzo przerobiony, bo ja robię te quiche z, no i zupełnie inne proporcje pod taką tartownicę z Ikei. To jest taka, no chyba najbardziej popularna po prostu jakby ta taka tartownica z Ikei i pod ten wymiar robię tartę. Wiadomo, że ciasto jakby jest uniwersalne, też można na tarty na słodko jakiejkolwiek zrobić. Ono mi zawsze wychodzi. Robiłam je bardzo dużo razy. <laughs> W sumie to jedyna rzecz, którą robię do jedzenia. Dobra. Teraz dziurawię, żeby oddychało. I wykładam na to, żeby to jeszcze się też upiekło. Ale mam już tutaj jajka, śmietankę, starty ser camembert, tak w sumie pokrojony i oregano. Teraz zaleję częściowo. Teraz kozi. Mam nowy dodatek do Simsów, Wiejska Sielanka. Jak się Michał? Shift Command 5, tak? Tworzy takie symulacje <laughs> życia. To jest Michał Harat, a to jest nasza adoptowana córka. I ona, jak ja umarłam ze starości, no to ona jeszcze była nie nastolatką, tylko tym dzieckiem takim, więc to było dość dramatyczne. No i zajmujemy się tutaj ogrodnictwem, jakieś takie szachy, ogród jest, tu jeszcze było, no i też krowa i kury, co jest super w tym dodatku właśnie, że można różne też interakcje w związku z tym dodatkiem robić i też nie można gotować jakby także kupując, tylko trzeba robić zakupy sobie do jedzenia, no i też właśnie tutaj się zbiera jajka, ale też trzeba sprzątać i tak samo tutaj Ważne. Aha, no i właśnie, ja w Simsach, przez to, że traktuję to jako symulację, to sprawdzam różne rzeczy. No i tak właśnie było, jak kiedyś miałam taką rozgrywkę, w której tam chciałam mieć dziecko, no i później żałowałam tego, więc uważam, że dobrze sobie sprawdzić wcześniej <laughs> w symulatorze życia Simsy i no jakby to nie wyszło, natomiast już w takim wieku średnim, adopcja dziecka w średnim wieku, co nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, sprawdza się dobrze i miałam udane życie. Muszę przygotować sobie nową rozkładówkę na maj w moim planerze, bo jakby robię sobie taki planer DIY. To nie jest raczej bullet journal, bo ja nie robię tam takich ozdób, tylko to jest taki bardziej minimalistyczny, że nie rysuję tam nic, bo wyglądałoby to pewnie strasznie, <laughs> ale jakieś takie rozpiski, rozkładówki, nawyki i tak dalej, ale jest to raczej proste. To jest planer pani swojego czasu. Planer pełen czasu. I to jest ten duży, w sensie ten normalny format, nie mini. No i on idealny jest, idealnie się u mnie sprawdza. Mam go od listopada chyba. I no i super, bo mogę sobie go dostosować do siebie, do swoich potrzeb i no i jestem bardzo z niego zadowolona. Co zresztą widać, bo jestem na 158 stronie, a jest kwiecień, więc no <laughs> trochę zapisałam sporo. Idę właśnie do paczkomatu odebrać zamówienie z Vinted i pokażę Wam, co to będzie, bo to jest <laughs> właśnie ten merytoryczny <laughs> element filmu. Jak wrócę do domu, to pokażę, co to, ale powiem może teraz. Zamówiłam sobie taką niby bluzę, ale to jest taka bardziej koszula, która jest z Hofflandu. I Hoffland to jest taka marka założona przez Barbarę Hoff, taką projektantkę znaną w PRL-u, ale ona też później jeszcze dalej, ta marka Hoffland działała też w latach 90. i jeszcze też w 2000, więc to nie tak, że tylko PRL. Natomiast to jest właśnie projektantka, ona też prowadziła Rubrykę modową w Przekroju. No i jakby była taką znaną kreatorką mody ulicy tak zwanej, bo też te rzeczy, które projektowała, one były i sprzedawała je. One były w dużych ilościach, bo w przeciwieństwie do innych domów mody w PRL-u, jak na przykład były takie, no to one były bardziej w mniejszych seriach, a z takich innych, które znam, no to, znaczy, które znam, no to na pewno Moda Polska, ale też Leda, Telimena, Jersey, Cora, to takie, które mi przychodzą do głowy. Natomiast Hoffland z nich wszystkich był taki najbardziej, no taki, że dla każdego, też, że młodzi ludzie się tam ubierali. No i chciałam coś mieć właśnie, bo też lubię, jak o czymś piszę albo czymś się interesuję, mieć taką swoją kolekcję <laughs> edukacyjną. Też już kiedyś w ogóle zamawiałam z Hofflandu taką garsonkę, sobie zamówiłam na Vinted, która okazała się być za mała i sprzedałam ją. No, więc zobaczę, jak ta bluza, koszulo bluza, ale jest fajna pogoda. Spoko. Podoba mi się. No, tak wygląda ta bluza. Fajnie, że ma takie dużo tych zwisających takich wstążeczek. I pokażę Wam teraz właśnie artykuł o Barbarze Hoff. Jest Hoffland. Ta stylizacja to akurat takie dramat. A jeszcze w temacie mody PRL to muszę się podzielić, znaczy chcę się z Wami podzielić moim dzisiejszym odkryciem, a mianowicie wirtualnymi zasobami Centralnego Muzeum Włókiennictwa w Łodzi, które <laughs> jakby trochę dziwnie funkcjonuje, bo trzeba się zarejestrować i zapłacić złotówkę za dostęp 30 dni, albo można zapłacić 12 zł za roczny dostęp. A, palec mi stracił. No i wtedy ma się dostęp do całej takiej bazy <laughs> za złotówkę. I no mi akurat to jest potrzebne, bo piszę sobie teraz rozdział magisterki, akurat o modzie. I sobie przeszukuję, tu akurat mam taki filtr po prostu od 56 do 89. O, ale super, patrzcie, i w ogóle też takie I one są bardzo dobrze opisane. Jakiś akurat taki płaszcz, nie? Znaczy akurat suszarka jest do włosów też. W sumie fajnie. Fajne zdjęcia, ale super jest ta suszarka. W każdym razie, no, że właśnie płaszcz ortalionowy, zakłady przemysłu odzieżowego Cora, datowanie, że jakby całe karty obiektu są zrobione razem z opisem. Więc fajna baza, o której nie wiedziałam. No, więc polecam. Ach. Tam w lustrze nas widać. Dobra, chodź, trzymaj drzwi.
Ja tak. Przydałby mi się statyw. A czemu to jest razy dwa zrobione? O, ładnie tak w domu. Czy ten salon piękności już nie istnieje?
No. A chciałam kiedyś przyjść, pamiętasz? I sobie zrobić taką fryzurę.
Chcesz go wynająć?
A wiesz co, materiałów jest na tyle dużo, że też chronologia może być inna i fajnie by było z tego stworzyć taką historię.